Sobota, 20 listopada 2021 rok. Lądek Zdrój. Spod willi Marianna udaję się na wędrówkę po lądeckich skałkach, które leżą w Górach Złotych. Do podnóża lądeckich skałek. I oto one, już ich widać. U podnóża skałek przebiega pętla Zdrój. Na przestrzeni kilku lat byłem już wielokrotnie na tych skałkach, ale bardzo chętnie lubię tutaj powracać. Dzisiaj jest dosyć dobra przejrzystość powietrza. Na razie nie ma wiatru, więc postanowiłem zrobić sobie wypad właśnie do tych skałek. Początek podejścia jest dosyć stromy, ale niezbyt trudny i niezbyt długi. Wędrując przez skałki, za każdym razem odkrywam coś nowego, coś pięknego. Dzisiejsza moja wędrówka będzie poświęcona tym skałkom, przyjrzenia się im z innej perspektywy.
Na swojej trasie wędrówki doszedłem do pierwszej skałki i tutaj właśnie spod tej skałki otwierają się rozległe i piękne widoki. A tak wygląda podnóże skały, na której w tej chwili się znajduję. Trasa skałek mocno pofalowana, miejscami występują duże przewyższenia. Szlaku na drzewie. Numer 3. Ogromne skały, pięknie porośnięte mchem. Oto widoki z kolejnej skały, na którą właśnie wszedłem.
Jednego z pasjonatów wspinaczki górskiej. Bardzo żałuję, że nie widziałem, jak ten pan tutaj wchodził. Fantastycznie. Podziwiam i szacun dla tych ludzi gór, dla tych wspinaczy. Tak trzymać. W dalszej wędrówce dotarłem do kolejnej skały. Potężna, wysoka skała. Czyż nie warto dla takich widoków poświęcić trochę wysiłku i przebyć tą piękną trasę? Jeszcze kilka kadrów z drogi powrotnej. Całej trasy nie nagrywam dzisiaj, a to z tego powodu, że już jest dosyć późne popołudnie i film musiałby być bardzo długi. Myślę, że dosyć dostatecznie pokazałem to wszystko, to całe piękno tych gór. Fragment właściwie gór złotych na ziemi lądeckiej.
To już droga powrotna i chciałem pokazać część przebytej przeze mnie stromizny. Dla chętnych do górskich wędrówek przypominam, że trzeba się zaopatrzyć, czyli założyć dobre obuwie. Nie jakieś tam trampki czy adidasy, ale buty z solidnymi protektorami. Idąc, trzeba też uważać na korzenie, które są bardzo zdradliwe i na takich korzeniach można się bardzo łatwo poślizgnąć. Chciałem dodać, że nie jestem wytrawnym czy dobrym górskim wędrowcą, jestem amatorem i wszystko to, co robię, robię w swoim tempie, nic na czas. Mam już swoje lata i wiem, że do gór trzeba mieć szacunek, wtedy i one będą miały szacunek dla nas. Do gór się trzeba dostosować, bo góry do nas się nie dostosują. Czyli nie przesadzać ze swoimi umiejętnościami i popisywaniem się. Jak do tej pory nie miałem problemów, prawda, w czasie swoich wędrówek. Czasem spotykały mnie deszcze, silne wiatry. Nie psioczyłem na to, ponieważ góry to są takie bardzo skomplikowane rzeczy, takie sprawy, które rządzą się swoimi prawami i pogoda się lubi tutaj nie tylko w tych górach bardzo często zmieniać. Więc warto ze sobą mieć coś przeciwdeszczowego. Sam się o tym przekonałem. A to już ostatni etap mojego schodzenia ze skałek. Dosyć stromy.
U podnóża skałek znajduje się ławeczka, z której chętnie skorzystam, jako że przebyłem dosyć spory odcinek trasy po lądeckich skałkach i z przyjemnością sobie spocznę, napiję się kawy i ruszę do miejsca, gdzie pozostawiłem swój skuter. Białą ścieżką przez piękny las z okazałymi drzewami, jest to las mieszany, udaję się na parking Willi Marianna. Tam uprzejma pani właścicielka pozwoliła mi pozostawić skuter na czas mojej wędrówki. Serdecznie pani za to dziękuję. Oto parking przy Willi Marianna i mój pojazd. Na granicy parkingu przy Willi Marianna przepływa piękna górska rzeka Biała Lądecka. A tak wygląda willa Marianny od strony parkingu. Piękna willa, piękny zakątek.